Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w moim czwartym odcinku na moim kanale. Yy, a z mój Salpen to jest trzeci odcinek, bo jeden był z Miasta Sekretów. Więc co dzisiaj zrobimy? Moi kochani, postanowiłam, że sobie dzisiaj troszeczkę będziemy żartować. Więc oto mój kawał, więc zobaczcie. <clears throat> Jak kogoś nabrać. Yy, piszę takie coś, kto chce pozdro. Kto chce pozdro, nagrywam. <clears throat> Napisałam na kanale, więc za chwilę zobaczymy, kto będzie chciał pozdro. Na razie nikt. Okej, jedna osoba. Dobra, to już piszemy. <clears throat> Nie wszystkich zostali, nie wszyscy zostali pozdrowieni, lecz... Um, jaki kanał się pytam? Dobrze, już odpowiadamy. Proszę bardzo, to mój kanał, więc sobie <clears throat> obejrz moje filmy, jak chcesz. Spoko. No to może przy okazji ich pozdrowię, tak dla pewności, więc pozdrawiam Piękna Lili pięć. Pozdrawiam Klara X X dziewięć dziewięć dziewięć. Pozdrawiam yy, Blue, Blueski zero dwa trzy dziewięć jeden.
I to to osoby praktycznie będę pozdrawiać, tylko czekajcie, bo ktoś mi dał loweczkę na zdjęciu, jeju. Cieszę się. Ma dwa loweczki, ale dobra. Dobra, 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 dobra. To co robimy? No. Kręceni są. Ale patrzcie, wy się już przyzwyczaicie, bo ten kawał robię pierwszy raz kiedyś. <clears throat> Nie nagrywałam jeszcze i ten mój kochany kawał był non stop, więc yy, pozdrawiam czarny jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, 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 sześć, siedem. Dobra. Jejku, co ja napisałam, ale trudno, ale chcę zawsze to zrobić. Pozdrawiam Vanessa Lord. <clears throat> Ja ją lubię, ona właśnie ładnie się ubiera na Mój Planet, no niektórym się może nie podobać, ale akurat mi się podoba taki kolor czarny. Tylko ja kiedyś jak zafarbowałam skórę na biało, to miałam problem z tymi ciuszeczkami, bo mam dużo takich różowych i nic mi kompletnie nie pasowało, a mi się nie chciało wydawać już kasy z jakoś na nowe ciuchy. Więc jak widzicie, zrezygnowałam ze skóry. No spoko, to jedno. No pozdrowiłam cię przecież, spoko. Yy, co jeszcze chcecie, żebym zrobiła? No. Bo wiecie, niektórzy po prostu nie, wie, <laughs> nie wierzą mi, że ja nagrywam czy coś. Więc macie dowodzik, kochani. Ile już nagrywam? Czekajcie, muszę zerknąć. pięć minut pięćdziesiąt sześć sekund, dobra. Jeszcze da się przeżyć, nie? Ojeju. Ja chyba będę nagrywać w tej chwili dwadzieścia minut, czy coś w tym stylu, bo po prostu jak dłużej nagrywam, to lepsze odcinki. Hmm, chyba. <laughs> Dobra. Albo równo piętnaście minut nagram i równo piętnaście. <laughs> Jak coś, to po prostu usuniemy kilka momentów i... Czekajcie, chcę to zobaczyć, bo tak napiszę, wstawiła zdjęcie, więc... Uuu, a i piesek. Dobrze, już jej piszę mój kanał.
Proszę, możesz sobie oglądać moje filmy non stop. Dobrze, to teraz robimy. Co? <clears throat> Bo mi się troszeczkę nudzi, a nie powinno, więc możemy sobie zrobić co chcemy, więc postanowiłam, że możemy, co my możemy zrobić, no co? <laughs> Wy sobie mnie oglądacie, kiedy wam się żywnie chce, chyba. Mam <laughs> tylko nadzieję. Wiecie, co jest najgorsze, że tutaj na przykład nie ma animacji, jak jest status. To jest dla mnie najgorsze na tablecie. Ale wiecie, musimy jeszcze troszeczkę poczekać, aż będę mieć mój kochany własny laptop. Dobra, teraz będziesz mogła oglądać te moje kochane rzeczy. Komu ja jeszcze podoba mój kanał. Chyba Blue Skin, chyba, tak, tak. No ja ją pozdrawiam. A pozdrawiam. Y, pozdrawiam Anita Hak. Nie wiem, czy ktoś ją kojarzy, to jest ta taka, ona jest, jak chodzić, zbierać kasę na zwierzętach w top, to ona jest tutaj w top i już pokażę tych najlepszych i ja mam znajomych, bo raz poszłam do jego pokoju pozbierać kasę na zwierzątkach i co? I mam, teraz będzie widzicie, to Paola, Zazia, takie sławne, to tutaj też również jest nasza kochana Anita Hak. Chyba że ja mam znajomych, to tutaj nie będę miała, nie będę miała takiej możliwości. Albo nie wiem. Zaraz zobaczymy. Ala Kingę tu mamy, o proszę. Tylko jedną taką sławną osobę w... Nie, bo ja miałam jeszcze, nie pamiętam jak to się nazywa, ale chyba już nie mam w znajomych. Robił porządki jeden. Z Hain miałam w znajomych, tylko myślałam niechcący, niechcący usunęłam ją, bo, bo ona była koło takiej dziewczyny i ja usunęłam. O widzicie, Anita Hak, czterdzieści dziewięć level. Moja znajoma. Pisałam sobie z nią po prostu, a tak. Zobaczcie nasze wiadomości. Albo z jakiś unii, tak, ale chwila. Ale jutro ok, nie jestem na kompie, okej. To chcesz y, za Unii listę? Za Unii dam. Czekajcie. Yy, z starego mysy. Mówi Planet, albo nie wiem, czy chcesz, to jak? To pióropusz, o której będziesz? U mnie imprezę zaprosić na... Aha, bo on nie przyszłaby na moją imprezę, bo to wiecie, ani tak, więc zrobię miała troszkę przerąbane. On nie może mieć znajomych już, z tego co ja wiem. Uuu, dobra, patrzcie sobie na ten mój kanał, więc sobie patrzcie. Yy, nowa i stara myszka. Oj, to nowa broka, to mi się podoba. Kupię sobie taką.
Chyba różowe znowu, nie wiem, ciężko odróżnić, bo są zadbane ładnie mnie, więc tam każda myszka. Dobra, ja kończę, to do zobaczenia w piątym odcinku, bo uuu, nudzi mi się. <laughs> Nie no, że mi się nudzi, tylko po prostu mam zamiar sprawdzić, no chyba, ale zaraz przecież wy możecie sprawdzić ze mną yy, na odcinkach yy, rzeczy. Dobrze, to zaraz sobie sprawdzimy w YouTube, czy mamy jakieś subskrypcje. Dobra. Jezu, co ja klikłam, przepraszam was za to. Uuu, ściszę dźwięki. Historia. Jezu, czemu ja wchodzę w historię? Moje filmy, dobra. Mamy ten mój piękny informacji. Zero subskrypcji. Uuu. To moje chyba wyświetlenie tylko jest, nie? Bo ja nie wiem teraz. Tej komentarze nie widzę. Mm. Dobra, to zobaczymy o tym. O, czekajcie sobie inaczej tam to będzie mi troszeczkę lepiej komentarze patrzeć. Dobra, okej. Okay. Y, mm, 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 mm. Komentarz tylko też dwa, zero subskrypcji. Uuu, to źle, dobra. Yy, wiecie, ja już nagrałam jedenaście minut i to troszkę źle, bo a wy tego jeszcze odcinka z Miasta Sekretów nie widzieliście, więc mogę wam pokazać tylko kawałeczek z tego. Kawałeczek z Miasta Sekretów, co ja sobie tutaj nagrywałam. Za chwileczkę wam pokażę. Mm, tu jest to moje miasto sekretów. Bo tam też jest replay na jakiś czas, jak wam będę wrzucać, tam też było dobre. Sobie obejrzyjcie. Oglądajcie sobie. Akurat to było bez głosu, dlatego że ja yy, nagrywam bez głosu, bo tutaj było, dlatego na razie będę cicho. A wy sobie oglądacie sobie. A kawałek przy niej. To będzie akurat najśmieszniejszy moment, dlatego postanowiłam, żebyście ten zobaczyli. To jest akurat śmieszny bardzo moment. Widzicie? Czytajcie tutaj, co będą napisy takie. Ciemno, <laughs> żal, dobra, ale dobra. Mm, dobra, ja już muszę kończyć. Zobaczcie.